Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy jesień, ojejku, u mnie za oknami szaro, buro, ponuro, leje deszcz. No ale czego by się tutaj spodziewać, no w końcu jest wrzesień, idzie jesień, więc taka pogoda to norma. Powiem szczerze, że ja z jednej strony cieszę się na ten deszcz, bo nasz trawnik to po prostu nie wygląda. To jest tak spalony słońcem, wysuszony, mamy po prostu bardzo dużą powierzchnię, no i nie podlewaliśmy całego trawnika. Także teraz ten deszczyk się na pewno zdecydowanie przyda. Taka aura jesienna. Ja sobie popijam zielony koktajl. Staram się jakoś wzmocnić, bo chciałam się wytłumaczyć, czemu mnie tak długo nie było. No słuchajcie, okazało się tak, że 1 września było fantastyczne, było piękne słońce, dzieciaki zadowolone poleciały do przedszkola. Nie, to był drugi. Pierwszego jeszcze byliśmy się kąpać nad jeziorem. Nie nad jeziorem albo na basenach, no trochę żeśmy korzystali w te ostatnie dni września, żeby dzieci jeszcze poczuły chociaż odrobinę tych wakacji. No ale nastał 2 września i po kolei wszyscy mi się pochorowali. Standardowo, nie wiem dlaczego tak jest, że zawsze po wakacjach, kiedy wracają do przedszkola, przecież podobno te przedszkola powinny być wyczyszczone, wolno od jakichkolwiek zarazków, dzieci powinny być zdrowe po tych wakacjach, no a jednak tak się stało, że jakiś wirus nas dopadł. Najpierw po kolei wszyscy zaczęliśmy kaszleć i się po prostu bardzo źle czuć, tak typowo grypowo. <coughs> Przepraszam, ja próbowałam coś nagrywać wówczas, ale później jak zaczęłam to oglądać, to stwierdziłam, że nie jest to nikomu potrzebne, więc stwierdziłam, że przyda się taka po prostu przerwa. No i odezwę się do Was, gdy poczuję się lepiej. Teraz już jest lepiej, także na początku mieliśmy jednego wirusa, gdzie wszyscy zarazili się jakimś potwornym kaszlem, mnie jeszcze do tej pory trzyma. A później, słuchajcie, była przerwa jedna albo dwudniowa i później przyniósł mały gorączkę. I po kolei każdy z domowników łapał tą gorączkę. No i na końcu oczywiście padło na mnie. Więc ja w tym czasie już nie miałam jak po prostu nic co zrobić, gdzie pojechać do sklepu, na zakupy. No po prostu cały czas byłam uziemniona, cały czas byłam jednak osłabiona, a jeszcze na koniec jak przyszła ta gorączka, to już w ogóle totalnie padłam. Słuchajcie, nie wiem, czy tak jest, że w dorosłym życiu człowiek tą gorączkę przechodzi dużo gorzej, albo po prostu bardziej dramatyzuje, aniżeli było, jak było się dzieckiem. Także ja, słuchajcie, zwaliło mnie tak z nóg i na szczęście miałam taką możliwość, że mąż zabrał dzieci na 2 godziny z domu, pojechali na jakieś zakupy, babcie, dziadków odwiedzić i ja po prostu sobie poleżałam w łóżku. Ojejku, jak mi tego było trzeba. Nie pamiętam, kiedy tak sobie bezkarnie leżałam w łóżku i nikt mi nie biegał i nie przeszkadzał i nie krzyczał mamo, mamo. <coughs> Także Poleżałam, obejrzałam sobie Dirty Dancing od deski do deski. Wow, ale było fajnie. <laughs> Także w każdym razie teraz staram się cały czas wzmacniać, oczywiście biorę witaminy, no i staram się też uważać na to, co jem i piję. Także taki koktajl przygotowałam dzisiaj sobie ze szpinaku, z jarmużu, żeby posłodzić troszeczkę, to dodałam pomarańcza. Jest tutaj również awokado, jest tutaj ogórek zielony, imbir oraz kurkuma. Przepis, jak to robię, pokazywałam Wam na stories, bo bardzo dużo z Was mnie ostatnio o to pyta. Także pamiętajcie, że ja co jakiś czas pokazuję właśnie tutaj właśnie na YouTubie, w jaki sposób ten koktajl przyrządzę. Może następnym razem też go pokażę, bo czasami go troszeczkę urozmaicam, czasami dodam coś innego tutaj, czasami chcę, żeby on był bardziej słodki, czasami chcę, żeby on był bardziej pożywny, także opcji i modyfikacji jest wiele. Przepraszam, słyszycie właśnie mojego pieska, który się tutaj tarza. Pieski też jakoś nie mają ochoty, leżą sobie tylko i się tulą, także sezon pewnie kominkowy niedługo rozpoczniemy. A ja dzisiaj już wracam do normalności, dzieci pojechały do przedszkola. A ja teraz wybieram się do komputera, muszę ponadrabiać swoje zaległości. Mam nadzieję, że uda mi się dla Was jakieś filmy pomontować. Zobacz, pełno na dywanie kłaczorów. Pełno kłaczorów do odkurzania, co? Co? To jest mój obrońca, kochany, wspaniały pies. Kochany jest. Kochany jest, nioniu. Tak, jestem kochany. Pancia jest bezpieczna przy nim. Bezpieczna jestem przy tobie, bezpieczna. Kochana psina. Zobaczcie na te łapy. To jest dopiero łapa, co? A, przepraszam, nie patrzcie na mój palec. Robiłam surówkę, wzięłam tarkę, no i jakoś tak mi zjechało, że pół palca sobie odkroiłam. <laughs> Ale zobaczcie na te łapy, to są po prostu boskie. Takie wielkie, takie jak moja dłoń. <laughs> Kochana psina, kochana. Dobra, lecimy do tego biura. <laughs> Wiem! Muszę Wam pokazać tą paczkę. Po prostu muszę. Jak wiecie, zamówiłam żyrandol do salonu. Zamówiłam go na Westwing. No i niestety, jak to na Westwingu bardzo często bywa, po prostu trzeba długo czekać. No i tak się stało tym razem. Miesiąc czasu czekaliśmy, ale żyrandol w końcu dotarł. Miesiąc, nawet dłużej niż miesiąc. I zobaczcie, przyszedł w takim dużym kartonie. No okej, dobra, duży karton, muszę go odpakować. Ale w środku znajdował się mały karton. Ja stwierdzam sobie, czyżbym coś zamawiała innego? Coś, czego nie pamiętam? Ale mówię, nie, no to musi być ten żyrandol, nic innego nie powinno przyjść. Otwieram ten karton i okazuje się, że faktycznie jest to żyrandol.
Ale zobaczcie, w jakiej formie on jest. Proszę, powiedzcie mi, czy wy kiedykolwiek otrzymaliście żyrandol, kupiliście gdziekolwiek żyrandol w częściach? Totalnie, słuchajcie, jest on w częściach. Każdy element jest zakończony kabelkiem i trzeba go po prostu poskładać. Ja przyznam się szczerze, nie wiem za bardzo, co mam teraz z nim zrobić, bo chciałam ten żyrandol oczywiście, ale wiadomo, że trzeba go zobaczyć na żywo, obejrzeć, przyłożyć, czy będzie nam pasował, czy nam się w ogóle spodoba. Więc teraz się zastanawiam nad tym, czy ja w ogóle jest sens bawić się w to składanie tego żyrandola. No bo jeżeli mi się nie spodoba, to co? Nie będę mogła oddać chyba. Więc tutaj ponownie jestem taka trochę rozgoryczona, trochę zawiedziona. O co tutaj chodzi? Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda i może dajcie mi znać, może ja po prostu przesadzam, może tak po prostu już jest, że wszystkie rzeczy przychodzą w paczkach jak z Ikei. Dobra, posadzę Was tutaj, mam nadzieję, że coś będzie widać. No dobra, ja odpakowałam tak naprawdę trzy części z tego i stwierdziłam, że chyba nie ma sensu. No ale z drugiej strony chciałabym ten żyrandol zobaczyć, jak on wygląda w całej okazałości, no bo jednak go zamówiłam, zapłaciłam za niego, czekałam na niego długo, nie szukałam już innego, więc trochę to mi się wydaje słabe. No zobaczcie, jedna część. Ja nie wiem, ja nie jestem elektrykiem. Czy to nie musi składać jakiś elektryk? Wydaje mi się to mega skomplikowane. Tutaj jest instrukcja. No to nie jest taki hop siup, słuchajcie. I taka tylko oto instrukcja. Raz, dwa, trzy, cztery. I na koniec ma wyjść żyrandol składający się z iluś tam elementów. Nie pamiętam, ile nawet żarówek jest. 4. 4 albo 5. Raz, dwa, trzy. 4 albo 5, nie widać dokładnie. Raz, dwa, cztery. No dobra, to jest jedna część. Druga część. Dalej nie otwierałam, słuchajcie, więc nie wiem, co tam dalej jest. Aha, kolejny ten element. Taki sam, więc zakładam, że będzie tych 4 albo 5. Nie wiem, ile on się składa, więc będzie takich 4 albo 5 elementów. To samo. Tu są jakieś pręty, słuchajcie. Z jakimiś śrubkami. Nie no, ja chyba napiszę do Westwing albo zadzwonię. No, dobrze by było do nich zadzwonić, zapytać się, co ja w takim wypadku mam zrobić, no bo chciałabym zobaczyć ten żyrandol, jak on wygląda, no ale że on jest cały poskładany. Ale on jest cały w częściach? Czekajcie, nie poskładany, tylko w częściach. A to?
O. To jest ten element chyba, do którego się przyłącza wszystko. No ale zobaczcie, no jest taki goły kabel. No przecież jak ja to mam zrobić? No chyba to jest jakaś naprawdę... O. I tutaj w tych pudełeczkach mamy klosze. Cztery. Cztery są klosze, więc pewnie cztery. Tak. No i takie są klosze, które mają wisieć pionowo. No mi się to podoba, te klosze mi się podobają, ale boję się, że jak ten żyrandol sobie po prostu złożę, przyłożę i on mi się nie spodoba, no to co, już nie będę mogła go oddać? Wiecie co, naprawdę jestem zmieszana i chyba zaraz po prostu zadzwonię do Westwing i zapytam się, jak oni to sobie jak to ma wyglądać, no. Ale naprawdę, słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzu, czy wy się z czymś takim spotkaliście, czy to ja po prostu wybrzydzam, czy ja jestem po prostu nienormalna i niepoważna i się czepiam po prostu szczegółów. Czy to po prostu jest anomalia? Czy to są po prostu anomalia? Żyrandol jest bardzo ładny, ale na chwilę obecną nie wiem, co zrobię. Tak to jest, kiedy ja usiądę do komputera i zacznę coś kombinować, to po prostu cały dzień tak mi zleciał, że tak naprawdę jestem tylko na tym swoim zielonym koktajlu i na bananie, bo nawet nie zdążyłam zrobić nic do jedzenia. Także niestety jest już taka godzina, że muszę szybko pędzić po dzieciaki. No i postanowiłam, że szybko oczywiście pokażę Wam, co mam na sobie, bo jak wiadomo, kiedy zaczyna padać deszcz, to wyciągam oczywiście swój prochowiec i mam tutaj również go na sobie teraz. Prochowiec Burberry, który kupiłam wieki temu, który uwielbiam, który wygląda zawsze modnie, no i pasuje praktycznie do wszystkiego, jest ponadczasowy. Do tego założyłam sobie kozaczki w zwierzęcy wzór. No i mam swoją poszetę Metis, która teraz służy za taką moją codzienną torebkę. Jest po prostu bardzo wygodna, dużo tutaj mieści. No i się nie niszczy, takie mam wrażenie. Także ja uciekam, no i widzimy się później.
Dzień dobry, jest kolejny dzień. Rzadko kiedy wyciągam aparat o tej godzinie, ale jakoś tak mi się udało. Dzisiaj, że dzieci już dwójka gotowa, córcia się na górze ubiera, a ja szybko jeszcze tylko zrobię jakiś koktajl i jedziemy i muszę pojechać na zakupy, bo w domu praktycznie nie ma już co jeść, także szybko nałożyłam tylko CC cream, delikatnie podkreśliłam oczy, bo nie chcę wychodzić tak całkowicie bez makijażu do sklepu, zarzuciłam tylko ciuchy, co były na wierzchu, no i będę śmigała.
'Cause there's too much noise around us. Or maybe it's just me. There's treasure in the sea. Yeah, but I'm just too dry to reach it. So speak sincerely. Huh? 'Cause I'm still waiting, yeah, for you to come around and save me.
Koktajl już gotowy, dzieciaki mają z truskawkami i odrobiną banana, ale cicho, żeby nikt nie słyszał. Ja sobie później dodałam jeszcze płatków owsianych, żeby był bardziej syty, więcej banana, no i mleko owsiane. Także mam nadzieję, że bez śniadania na spokojnie będę mogła pójść zrobić zakupy. Tak wyglądają nasze gotowe koktajle przed wyjściem. Hej, jeszcze kurtki!
A ja nie jestem.
Szybki sposób na wyjście z domu. Zarzuciłam już szybko to, co miałam wczoraj. No i uciekam. Wróciłam właśnie ze sklepu, rozpakowuję zakupy, więc stwierdziłam, że możemy je rozpakować razem. Kupiłam płatki owsiane górskie, bo mi się już skończyły. Tak na co dzień to robię zakupy w Lidlu, natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy jak jajka, ziemniaki czy warzywa, to my często bierzemy je ze wsi, bo tutaj mieszkamy blisko i mamy taką możliwość. Część warzyw też i owoców sami uprawiamy, natomiast no, oczywiście nie jesteśmy w stanie wszystkiego kupić tutaj lokalnego i ze wsi, dlatego wspomagamy się Lidlem i ja osobiście bardzo lubię robić tam zakupy. Banany dzieciom, bo dzieciaki bardzo lubią banany. Nie wszystkie, ale głównie.
3 bułki żytnie dla dzieciaków. Orzechy makadamia. Nie wiem, czy próbowaliście te orzechy, słuchajcie, boskie są. Ja generalnie uwielbiam orzechy makadamia, są przepyszne, a te są prażone i solone. Wcześniej u nas ich nie było, koleżanka przywoziła mi z Niemiec, no i po prostu uwielbiałam je. Także teraz się cieszę, że w Lidlu je wprowadzili. I oczywiście jak moja córcia je spróbowała, to też je bardzo polubiła, więc polecam. Łosoś, ćwiartki z kurczaka to na zupę, kukurydza, cieciorka, napój owsiany, bo te koktajle codziennie to staram się robić jednak z napojem owsianym, nie z mlekiem krowim. <clears throat> No i sok pomarańczowy. Dobra, ja się troszeczkę ogarnęłam, ubieram się i wychodzę, bo dzisiaj mam wizytę u fryzjera. Odrost jest dość spory, oczywiście nic nie będę tam kombinować, zmieniać, więc chciałam tylko zrobić odrost i ewentualnie kilka refleksów dla rozjaśnienia. Także pokażę Wam, co założę. Nic takiego dzisiaj nie kombinowałam, mam zwykły biały t-shirt, jeansy obcisłe z wysokim stanem oraz marynarka w kratę. Szminka do kieszeni, żeby nie zapomnieć i żeby nie kombinować, to chyba założę po prostu sportowe buty, bo tak będzie wygodniej. Także lecę do fryzjera i jeszcze pokażę Wam się, jak tam nowa fryzura. Oczywiście włosy związałam w kucyk, bo nie są zbytnio ułożone. Make-up delikatny, ale miałam problem z umalowaniem rzęs, bo wcześniej delikatnie tylko przyczesałam rzęsy, jak jechałam do przedszkola. I teraz po prostu, wiecie, te rzęsy już były takie trochę sklejone, więc nie mogłam ich tak dosłownie, więc nie mogłam ich tak mocno, dokładnie pomalować, ale mam nadzieję, że się będzie trzymało.
Crystal skies, crowded places, lonely faces, howling wind. In those eyes, desperation, hesitation for the wind.
From the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold.
Kupiłam dzisiaj w Netto takie zegarki dzieciom, ale trzeba włożyć kartę SIM. Nie do końca wiem jeszcze, jak działają. Pokaż zegarek. Mają tutaj właśnie usługę lokalizacji GPS oraz mogą dzieci dzwonić do rodziców. Także wzięłam takie trzy zegarki. Na razie jeszcze ich nie ustawiliśmy. Musimy poczekać na tatusia, aż tatuś nam kupi kartę SIM i poustawia.
Mama, ja mam różowy. A ja umiem.
Ty masz różowy. Ty umiesz to ustawić?
Tak.
No to super. Dobra, dzieci właśnie bawią się nowymi zegarkami, próbują je rozkminić. Ja powiem szczerze, że kompletnie nie mam pojęcia, jak to wszystko działa, więc czekam na męża, aż on im to wszystko wytłumaczy. Ale oni już rozkminili, już włączają latarkę, robili sobie zdjęcia, więc <laughs> jest tak źle. A ja mam tutaj próbkę, dostałam nowego kosmetyku, nowej w ogóle firmy, która jest dostępna u mojego fryzjera. La Biosthetique Paris Detangling Spray. To jest spray ułatwiający rozczesywanie włosów. Fajnie. Zobaczmy, jak pachnie. Nie znam. O, ale ładny zapach. Nowa marka, którą wprowadziła Katarzyna Klim w swoim atelier. Także ja bardzo chętnie przetestuję te kosmetyki. I co mam jeszcze? I dostałam jeszcze próbeczkę maski L'Oreal z serii Expert. Ta pomarańczowa. Bardzo fajnie mi się sprawdzała, bo już ją kiedyś miałam. Chociaż nie, chyba ostatnio miałam tą ciemno-pomarańczową, ale ta też jest bardzo fajna. Co tutaj mam? Aha, tutaj mam termin następnej wizyty umówiony. I co jeszcze mam? I mam jeszcze kawkę chyba gratis, tak. <clears throat> Kawkę gratis nad piekarnią Cafe and Bistro. No, dosłownie ta dosłownie to bistro mieści się naprzeciwko mojego fryzjera, ale jakoś tak nigdy tam nie zaszłam. Także może skorzystam z tego kuponu innym razem. No i będąc już u fryzjera, zawsze tak mam, kiedy jestem w tych rejonach, to albo idę do Marelli, albo idę do Laurelli. I tak właśnie sobie przypomniałam, że w Laurelli czeka mnie bluzka, którą dałam do reklamacji. Bo jakiś czas temu kupiłam taką bluzkę w kwiaty, pewnie ją pamiętacie. Później w domu zauważyłam, że dosłownie tutaj Jak jest rękaw, mam wrażenie, że po prostu nie było zszyte, wiecie co? To było taka dziurka była. I była dziurka, ale po prostu to nie było przyszyte, więc dałam to na reklamację, żeby mi to dziewczyny przyszyły. I faktycznie to zrobiły bardzo szybko i zadzwoniły do mnie, ale ja o tym kompletnie zapomniałam, więc ta bluzka już przeszło miesiąc czasu u nich była. No ale teraz mi się przyda na pewno na jesień, bo ona jest przezroczysta, ma kwiatki, no ale też długi rękaw, więc idealna na jesień. No i weszłam jeszcze, zobaczyłam, co nowego mają. Spodobała mi się ta bluzka. W sumie powiem szczerze, tak nie do końca byłam przekonana, ale ostatecznie ją wzięłam. Bluzka z długim rękawem, czarna z koronki. Tutaj wszystko naprawdę pięknie, natomiast te rękawy na końcu są zakończone taką falbaną. I mam wrażenie, że o tą jedną falbanę już jest za dużo. Natomiast sobie tą falbanę schowałam do środka. To wyglądało bardzo fajnie, a ponadto jak podwinęłam te rękawy, to w ogóle już nie było widać tych falbanek, więc stwierdziłam, że dam jej szansę, może na spokojnie sobie w domu ją poprzymierzam, bo bardzo lubię koronki, bardzo lubię bufiaste rękawy, no i generalnie jest typowo w moim stylu, więc dlatego ją też wzięłam. Także tyle, co się działo. Mam nadzieję, że już nie będziemy chorować, że się będziemy trzymać i że będziemy zdrowieć. Poczekaj, kochanie. Jesteśmy w garderobie, jest mały update, jest mały progres w ogóle w tej garderobie. Tutaj się troszeczkę zmieniło, już przyszło część szafek tutaj pod okno. I z tej strony, z drugiej strony też. Także w momencie, kiedy stolarz się wziął już za wszystko, żeśmy zaprojektowali dalszą część. Ja chcę delikatne jeszcze zmiany wprowadzić, tam do niego zadzwoniłam i coś się okazało, że nasz stolarz się rozchorował, chyba od nas załapał wirusa jakiegoś, bo leży z gorączką i mówi mi, że sorry, ale nie jestem w stanie działać, także znowu się wszystko przedłuża, no ale to wiadomo, że to jest jednak duży projekt, więc on trochę potrwa, no ale fajnie, że chociaż coś się ruszyło. Także ja tutaj na tym zakończę tego vloga. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo Was proszę o rozważenie takiej opcji. A ja żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Kiss my lips, raise your flag, we ignite. Been here before, I know I'm your type. Let's drift, honey.